Chyba cały czas źle podawałam nazwę tego zapachu Ani Bojary, bo ja mówiłam cały czas Fresh Market um, Spring, a to się nazywa Freak Market um, na Springu, chyba taka pełna y, nazwa. Już kiedyś o nim opowiadałam. Jest to zapach, który ma dużo takiego wydźwięku pewnego składnika, który dobrze znam, <clears throat> takiego efektu trochę mineralnej paczuli. Bardzo dużo aromatyczności, zieloności, wiosenności. W pewnym momencie pojawia się też taka trochę kwiatowość. Kwiatowość, ale taka <clears throat> bardzo w ogóle w stylu pewnego unikatu z Givenchy, Anioł Demon Le Secret Elixir pierwsza wersja. Także taki nieodżałowany dla wielu unikat. Tutaj mamy właśnie przykład takiej bardziej wiosennej, bardziej um, świeżej, bardziej zielonej może, ale też w takiej właśnie wersji tego zapachu, właściwie to kwiatowość w tym zapachu, która się na mnie ukazuje. Ja nie kojarzę nut tego zapachu, ale tak w efekcie to po próbce właśnie bardzo mi się skojarzyła z tym unikatem z Givenchy. Tak jakby taka ta aura, ale tak bardziej może z, z jeszcze przełamaniami, z innym początkiem i z świeżością. Ale właśnie tak próbkowo zachwyciło, że właśnie skończyło się tym flakonikiem. A zachwycił mnie ten fragment, właśnie jak to poszło w stylu tego Anioł Domu Le Secret Elixir, ale tak właśnie na sposób taki bardziej może przestrzenny, świeży, zielony, wiosenny. Oprócz tego poznałam czarną herbatę Ani Bojary oraz palone masło Ani Bojary. Już tam trochę wspominałam. <clears throat> Palone masło faktycznie czuć, czuć coś takiego trochę maślanego. Jest to ciekawe, ale to nie zahacza jakąś tam mocną tłustawość czy, czy jakieś klimaty gourmand. W tym wszystkim jeszcze jest dużo też świeżości, takie właśnie palone masło i świeżość. Czarna herbata nie przypomina mi żadnego innego zapachu herbacianego, który znam, który miałam, który mam, który poznałam. Dlatego, że ten zapach jest tak stricte czarno-herbaciany, dosłownie jak <clears throat> torebki po zaparzeniu czystej czarnej herbaty. Nie ma żadnych yy, na mojej skórze jakichś takich, yy, żadnego uciekania tego klimatu w inną stronę. Yy, bo jednak zapachy z herbatą, yy, na przykład czarną, ale niekoniecznie czarną, yy, mają przeważnie jakieś dodatki. Tu jest po prostu bardzo surowo, bardzo wytrawnie, czysto, czarno-herbacianie. Podobają mi się te zapachy. Posprawdzam jeszcze parametry tych dwóch pozostałych. Wiem, że czarnej herbaty można na zamówienie więcej. Nie wiem jak z tym Freak Market. Natomiast mi się udało po próbce, że mogłam mieć flakonik. Wiem, że spalone masło, a ja nie zapisała receptury, także tego nie będzie można. Szkoda, ale będę sprawdzała jeszcze właśnie parametry tych zapachów. A teraz cała jestem właśnie w Freak Market.